Cześć, mam na imię Paweł, a to jest Światłomaniak. Tym razem zajmiemy się aż trzema zakładkami. Będą to rozdziel tonowanie, korekcja obiektywu i efekty. Ja postaram się w jakiś przystępny sposób i dosyć szybko je omówić. Pierwszą z nich jest rozdziel tonowanie. Ta zakładka jest podzielona na trzy części. W pierwszej znajdują się światła, później jest balans pomiędzy cieniem a światłem i poniżej znajdują się cienie. Tak prawdę mówiąc, przydatność tej zakładki może się wydawać komuś dziwna, ponieważ możemy tutaj ustawić barwy, którymi zabarwimy jak gdyby światła i cienie, czyli zrobić jakąś bichromię. O ile w kolorowej fotografii wygląda to dosyć, tak powiedziałbym, nieużytkowo. Możemy zobaczyć na przykład, ustawiamy sobie pierwszym suwakiem tej barwę, mamy tutaj całe koło barw, możemy sobie wybrać dowolną barwę, no powiedzmy zieloną. Pod spodem mamy suwak od nasycenia, którym ustalamy nasycenie tej barwy. Na przykład wybierzemy sobie niebieski. Powiedzmy, że w cieniach wybierzemy czerwony i widzimy, że zdjęcie wygląda głupio. Oczywiście możemy się pobawić balansem i sprawić, że na całe zdjęcie będzie oddziaływał suwak od cieni bądź od świateł i tutaj sobie ustalamy proporcje pomiędzy wpływem tych obu barw na całe zdjęcie. Oczywiście możemy próbować z różnymi kolorami, może czasem coś ciekawego z tego wyjdzie, nawet może coś w stylu jakiegoś cross-processingu, ale moim zdaniem największą zaletą tej zakładki jest to, co możemy zrobić, kiedy będziemy pracować nad zdjęciem czarno-białym. Może wyzerujmy sobie tutaj te wszystkie parametry. Wróćmy do zakładki, którą już znamy. Skonwertujemy sobie zdjęcie na skalę szarości. Przechodzimy do zakładki rozdziel tonowanie i spróbujemy w światłach sobie ustawić na przykład taki troszeczkę pomarańczowy kolor. Wyjdzie nam taka delikatna sepia, a w cieniach powiedzmy jakiś ciemno-niebieski. I teraz możemy sobie jeszcze dostroić tutaj balans pomiędzy obydwoma kolorami i otrzymujemy taką bichromię. Jest to moim zdaniem ciekawszy wynik niż sama desaturacja zdjęcia. Tymi korektami wyglądało to w ten sposób. Oczywiście nie każdemu to się musi podobać. Możemy troszeczkę zmniejszyć nasycenie tutaj tego pomarańczu. Możemy zrobić taką bardziej taki sepiowy, powiedzmy, i właśnie raczej do tego, jeśli miałbym używać tej zakładki, to bym jej używał. Jeśli posiedzimy troszeczkę przy tym i skupimy się bardziej, to sprawimy, że zdjęcie otrzyma troszeczkę więcej głębi, ponieważ same czysto odcienie szarości w fotografii cyfrowej nie odzwierciedlają dokładnie tego samego, co otrzymywaliśmy w zdjęciu czarno-białym w fotografii analogowej. Dlatego wszelkiego rodzaju bichromie, kwadrychromie i tak dalej, to wszystko troszeczkę lepiej wygląda, nadaje zdjęciu głębi i takie właśnie delikatne kolory. Jak widzimy, różnica jest nie za duża, a zdjęcie wygląda ciekawie. Oczywiście zamiast tutaj konwertować na skalę szarości, możemy zrobić desaturację na pierwszej zakładce.
I otrzymamy wynik podobny. Oczywiście nie identyczny, ale podobny. Tutaj możemy delikatnie zwiększyć nasycenie. I właśnie tą zakładkę bym widział do tego. Dobrze, przejdziemy sobie do zakładki następnej. Ja tutaj sobie to wszystko wyzeruję. Korekcja obiektywu. Jest to bardzo ważna zakładka, ponieważ każdy obiektyw w jakiś sposób zniekształca obraz. Czasami trzeba go poprawić, a nie czasami, a raczej często. Mamy tutaj dwie takie podzakładki mniejsze. Mamy profil, możemy zrobić korekcję ręcznie. Jeśli mamy szczęście i nasz obiektyw znajduje się, profil dla naszego obiektywu znajduje się w bazie Camera Raw, to program wykona nam automatycznie całą robotę za nas. Jak widzicie, dosyć poważnie to wpływa na zdjęcie. Różnica przed i różnica po jest dosyć znaczna. Tu mamy konfigurację domyślną, czyli automatyczną, możemy jakąś własną, czyli na przykład dla obiektywu, który mamy tutaj, którym było robione zdjęcie, czyli 24-105 Canona, możemy przypisać jakiś inny model, który według nas będzie lepiej odpowiadał. Oczywiście no, czasem można tak zrobić, ponieważ jeśli na przykład nie ma naszego obiektywu tutaj w tych wyszczególnionych, to mamy kilku producentów. Każdy z tych producentów oferuje tutaj kilka modeli już gotowych, ale no nie wszystkie, niestety. Czasem posiadamy obiektyw, który nie jest na liście, więc możemy go zastąpić innym, poszukać sobie, dobrać jakiś najbardziej odpowiedni i przypisać go tutaj w konfiguracji, następnie go wybierać stąd. Tutaj na dole możemy jeszcze usunąć aberrację chromatyczną. Co to jest? Jeśli nie wiecie, co to jest, to ja Wam pokażę, co to jest. Otóż aberracja chromatyczna objawia się zazwyczaj na ostrych krawędziach, gdzie mamy przejścia dosyć kontrastowe, czyli z ciemnego na jasny i zazwyczaj to się objawia właśnie na krańcach budynków, na tle nieba czy na gałęziach drzew. Tutaj widzimy, mamy taką zieloną poświatę. Z drugiej strony powinna być taka bardziej fioletowa, magenta, coś w tym stylu. Jeśli powiększymy sobie, to widzimy, że znajduje się nam tutaj takie brzydkie, kolorowe obramowanie. Tu jest zielone, tu jest fioletowe. Jeśli przyciśniemy ten guzik, to program w najlepszy sposób, w jaki potrafi, po prostu usunie nam te kolorowe, można by powiedzieć, ramki. Po tej stronie też powinny zniknąć. Czasem to ma, znaczy nie czasem, to zawsze ma wpływ duży na ostrość zdjęcia końcową, także aberrację chromatyczną należy usuwać, należy o tym pamiętać. Oczywiście nie w każdej sytuacji jest. Najczęściej się pojawia, kiedy fotografujemy z dużym otworem przysłony, czyli na małych przysłonach, powiedzmy, typu 1,2, 1,4, 1,8, 2,8, 4, 5. Im bardziej zmniejszymy otwór przysłony, tym ta aberracja będzie mniej widoczna. I oczywiście w zależności od obiektywów, jaki posiadamy, to będzie raz większa, raz mniejsza. Mamy tutaj jeszcze zakładkę ręczny, gdzie możemy sobie ręcznie tą korektę wykonać. Tutaj mamy zniekształcenia beczkowate i klęsę możemy sobie tutaj regulować poniżej, możemy przestawiać nawet, powiedzmy, możemy nieco wyprostować tutaj tą perspektywę, chociaż wolałbym to robić w Photoshopie, tutaj nie mam aż tak dużej możliwości. Możemy sobie skorygować zdjęcie w taki sposób, w jaki uważamy, przy odrobinie wprawy i opatrzeniu się na swoje własne zdjęcia i na korekcję, jaką program robi, bądź po prostu czasem widać, że linia prosta nagle, tak jak tutaj w tym przypadku mamy tutaj na tej wieży takie wybrzuszenie na środkowej części i takie coś właśnie możemy delikatnie wyprostować ręcznie. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy winietowanie obiektywu, czyli możemy sobie wyregulować każdy obiektyw, troszeczkę przyciemnia nam rogi i tą winietę można skorygować tak, żeby kadr był jednolicie naświetlony, żeby rogi nie były zaciemnione. Oczywiście czasem winieta jest pożądana przez fotografa, najczęściej przy fotografii portretów, i tą winietę możemy sobie dodać w kolejnej zakładce w efektach. Mamy tutaj winietowanie po kadrowaniu, więc jeżeli sobie skadrujemy zdjęcie na przykład jakiekolwiek takie, to winieta, która jest tutaj w winietowaniu obiektywu, jak widzimy, działa średnio, ponieważ ona działa na całość zdjęcia, a jeśli wytniemy jakąś część z tego zdjęcia, to już nie będzie działać prawidłowo. Dlatego mamy tutaj osobną zakładkę, w którym możemy nad winietą popracować. Oczywiście w sposób artystyczny, że tak powiem. Ja Wam może pokażę, w jaki sposób tutaj to działa. Mamy tutaj 5 suwaków. Ilość, punkt środkowy, krągłość, piórko i światło. Zacznę nietypowo, bo zacznę od piórka. Jest to rozmycie tej krawędzi pomiędzy tym przyciemnioną częścią obrazu, a normalną częścią obrazu. Jeśli piórko jest na 0, to jak widzicie, ta krawędź jest bardzo ostra i mamy takie kółko czasem i takie zdjęcia się robi, no, szczególnie w dawnych czasach. Takie zdjęcia może widzieliście gdzieś u babci, dziadków, to czasem takie zdjęcia wisiały na ścianie właśnie w takich kółkach. Ja tak zrobię w tej chwili, tak żeby Wam pokazać działanie innych suwaków. Suwakiem punkt środkowy regulujemy wielkość tego otworu, który nie ulega przyciemnieniu bądź rozjaśnieniu, bo winieta może być biała i czarna.
A krągłością decydujemy o kształcie tej winiety, takiego, które mieści się w obramowaniu obrazu, do okrągłego. Jak widzicie, powstała nam taka ramka, bo właśnie tą zakładką możemy posłużyć się również do stworzenia takiej prostej ramki, czarnej bądź białej, bądź takiej powiedzmy delikatnej, jakiejś półprzezroczystej. Co tutaj jeszcze mamy? Otóż mamy światła. Ten suwak sprawia nam to, że winieta działa tylko w ciemnych miejsc, partiach obrazu, a natomiast w światłach jej działanie zostanie zmniejszone. Oczywiście czasem może się to przydać. Ja osobiście nie widzę dla tego zastosowania. Może w zależności od zdjęcia, gdybym bardzo się postarał przy jakimś zdjęciu, może bym znalazł zastosowanie dla tego gadżetu, jeśli tak to mogę powiedzieć. Ostatnią rzeczą, którą tutaj mamy, jest efekt ziarna, czyli możemy sobie dodać ziarno, powiedzmy zrobić coś w stylu fotografii analogowej. Tutaj mamy ilość, to chyba nie muszę tłumaczyć, co to oznacza. Rozmiar, czyli wielkość tych kropek, ich taka wyrazistość oraz nierówność tutaj. Im jest ta nierówność mniejsza, to tym te kropki są bardziej uporządkowane. Im damy w tą stronę, tym one są bardziej takie zabałaganione, bardziej przypominają właśnie ziarno na kliszy fotograficznej niż takie uporządkowane. No powiedzmy, że coś takiego, może jeszcze dodamy delikatną winietę i zrobimy taką piękną, odpustową fotografię. Oczywiście winieta jak najbardziej jest przydatna, ale najczęściej w portretach. Z ziarnem też możemy czasem sobie pokombinować. Oczywiście i jedno, i drugie możemy zrobić później w Photoshopie. Niemniej mamy dostępne od Photoshopa CS5 mamy dostępne takie rzeczy właśnie w Camera Raw. Oczywiście w CS4 też była dostępna winieta po kadrowaniu, ale nie była aż tak rozbudowana, nie była na osobnej zakładce, była w zakładce bodajże korekcji obiektywu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na moje kolejne tutoriale. Cześć!